Muzykę góralską lubię za to, że można improwizować.
Muzyka góralska jest dla mnie sama przyjemność.
Dla mnie jest to piękny śpiew.
A dla mnie to jest przyjemna melodia.
Ona kryje w sobie dużo ciekawych wspomnień i rzeczy.
Najważniejsze jest w muzyce góralskiej to, że można się nią bawić.
To jest jakby część mnie tak na dobrą sprawę.
Szczególnie za tą gwarę, która jest śliczna. Melodie też są śliczne, podobają mi się, a tańce do nich jeszcze lepsze.
Mnie to uszczęśliwia, gdy usłyszę, to zaraz chce mi się grać, śpiewać, jak umiem grać, to zaraz może wyciągnę czasem skrzypce.
Ja ją lubię za to po prostu, że można do niej potańczyć, że można sobie razem z nią zaśpiewać.
Ja muzykę góralską, górali żywieckich, lubię za jej ekspresję, za to, że to jest bardzo żywa muzyka.
Ja lubię muzykę góralską za to, że ona nie jest właśnie taka wolna.
Muzyka poniekąd kształtuje mój charakter.
Niezależnie skąd pochodzisz, możesz właśnie ją grać.
Ja lubię muzykę z Beskidu Żywieckiego. Przede wszystkim za to, że przez nią można wyrazić swoje emocje przede wszystkim.
Ona była ze mną od dzieciństwa i chyba zawsze będzie mi już tak w duszy właśnie ta muzyka grała i będzie mi do końca życia towarzyszyła.
Ty moja muzyczko z włoskiego orzecha, jak ja cię posłucham, to moja uciecha. Muzyczko, muzyczko, muzyczko Janiele, rada cię posłucham, jak księdza w kościele. Zagraj mi muzyczko do samego rana, a ja ci zapłacę, jak sprzedam barana.